Dzień dobry, kochani, dzień dobry, dzień dobry. Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Jesteśmy bardzo podekscytowani dzisiejszy dzień. Jesteśmy w ten gmina bardzo beautiful, bardzo dobry, dobry. I dziękujemy Panu Jezusa Chrystusa, że On jest dobry i wspaniały. Dzisiaj jest inny, kolejny wspaniały dzień, który możemy razem być live i możemy mieć taki wspaniały czas, który możemy rozmawiać o Jezus, który jest dobry. Jezus, który jest nasz Panem. Jezus, który jest nasz Królem. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że jesteśmy w ten wspaniały, beautiful kraju, miejsce, które możemy naprawdę zmienić sezony. Mieliśmy wiosna, potem mieliśmy lato, lato się kończyło, mieliśmy wszędzie żółte, teraz żółte się kończyło, zobacz, mamy białe, teraz zaczyna białe, to jest zimowe. Ja nie wyobrażam, że osiem lat temu byłem w stanie przyjść teraz i mówić dwa minuty na zewnątrz w taki sposób. O Boże, Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały. Błogosławię was, kochani, jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi i dziękujemy Bogu za każdy z was, bo jesteście niesamowite ludzie. Jesteście niesamowite kościoła. Dziękuję Bogu za waszego modlitwa. Dziękuję Bogu za waszego poświęcenia. Dziękuję Bogu za, za wasze wsparcie. Dziękuję Bogu, że jesteście. To jest wielki przywilej i wielkie błogosławieństwo. Ten poranek ja stoję z wiarą z każdy z was i błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Nie wiemy, co się dzieje w twojego życia, nie wiemy, jak się czuje dzisiaj, ale dobre wiadomość jest, że Jezus Chrystus, On stoi, On siedzi na, tro-, na, na, na tronie, na Jego tron, a On jest tam, On modli się za nas. On modli się za nas i czasami my nawet nie wiemy, jak modli się, nie wiemy, jak modli się, ale Bóg jest z nami. On modli się razem z nami i On mówi w Jego słowa, że On będzie robić wielkie, wielkie, wspaniałe rzeczy ponad naszego myśli, ponad naszego wyobrażenia. Bóg będzie odpowiadać na naszego modlitwa. Ja chcę zachęcać osoba, która słyszy mnie ten poranek, żeby rozumiał, że Jezus Chrystus jest Panem. Jezus Chrystus jest dobry. Jezus Chrystus jest wspaniały. On kocha nam bezwarunkowe i On chce manifestować Jego moc i łaska w naszego życia. Nie zależy, co szatan robi, nie zależy, jak on atakuje ciebie, nie zależy, co się dzieje w twojego życia. Jeden najważniejsze rzeczy jest, że nigdy Bogu będę odpuścić ciebie. On nie odpuszcza ciebie, On nie zostawia ciebie, bo On, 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 on ma troskę dla ciebie, On ma litość nad tobą, On zna ciebie po imienia i On chce robić wielkie, wspaniałe rzeczy w twojego życia. Błogosławię Kościoła, błogosławię bracia i siostry, błogosławię każdy z was i ogłaszamy Bożego dzieło w naszego życia. Jest czas na Bożego ogień, jest czas na Bożego przebudzenia, jest czas na Bożego manifestacja. Nie tylko w Kościele, ale to przebudzenie zaczyna w naszego domu.
I zapraszamy Duch Święty, żeby On prowadził nasze domu, żeby On prowadził każdy z nas, a Jego ogień palił w nasze domu jak nigdy wcześniej. Błogosławię was, kochani, błogosławię was, Kościoła. Ogłaszam, że Jezus Chrystus jest Panem. Jezus Chrystus jest Królem. Jezus Chrystus jest dobry. Jezus Chrystus jest tutaj i On cię kocha i On chce robić dobre i wspaniałe rzeczy w twojego życia. Ja dołączam do każdej osoby, która ma prośbę modlitwa ten poranek. Potrzebuje Bożego dotyku, potrzebuje Bożego uzdrowienia. Uzdrowienia może być dla ciebie, dla twoje kochane, dla osoby, która troszczy o niego, dla osoby, która modli się o niego. Ja stoję razem z Tobą z wiarą i błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię Twoja rodzina, błogosławię Twojego życia, błogosławię Twoje dzieci, błogosławię Twoje rodziców, błogosławię Twoje finanse, błogosławię Twoje zdrowie, błogosławię Twoja pracę, błogosławię ludzi, relacja, Twoja relacja błogosław, Twoja żona błogosław, Twoja męża błogosław. Błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa, a ja modlę się o Tobie, żeby Ty rozumiał, że jesteś bardzo warto w Bożego oczy. On Cię kocha. On chce manifestować Jego łaska w Twojego życia. Chce otwiera Twojego serca. Bóg jest z Tobą. Bóg Cię kocha. Bóg chce manifestować Jego nadnaturalne moce w Twojego życia. On umarł dla nas. On nas kocha. On jest dobry Bogu. On jest wspaniały Boga. Nie ma takiego jak On. Boże, dziękuję za Twojego łaska. Dziękuję za Twoje miłości. Dziękuję za naturalne dzieło. Dziękuję, że dotyka ludzi, którzy są w szpitala i uzdrawia te ludzi w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję, że dotyka ludzi, którzy nie są zbawione i zbawia te ludzi w imieniu Jezusa Chrystusa. Boże, dziękuję za Twojego słowa, które mówi, że te znaki będą towarzyszyć ludzi, którzy wierzą w mojego imię, będą wypędzać demony, będą nakładać ręce do chorych, a one będą uzdrowione. Halleluja! Ogłaszam w imieniu Jezusa Chrystusa, że jest ten czas, który my chodzimy wszędzie, a wszędzie, które chodzimy, jest Bożego ogień, jest Bożego naturalny ogień, który chodzi w życiu dla każdego z nas. A ludzie, którzy nie znają Jezusa, one będą spotykać się z nami, a one będą mówić, spotykałem inny rodzaj osoby dzisiaj. Ta osoba brzmiał trochę dziwne, ale miał coś. Cud, który jest od Boga. Cud, który jest wyjątkowy. Ogłaszam to w imieniu Jezusa Chrystusa. A inne ludzi oczy będą otwarte, a one będą zobaczyć Bożego ogień nad waszego, o, waszego głowy, nad waszego życia. I one będą się pyta pytania, co ja widziałem, co się dzieje tam, bo jest czas. Ogłaszamy, że będziemy głosić Ewangelię Jezusa Chrystusa. Więcej nie puste słowa, więcej nie ludzkie słowa, więcej tylko nie mądre słowa, ale to nie jest o mądrości ludzkiej, to jest o Bożego napełnione słowa objawienia Jezusa Chrystusa, które zbawia i zmienia się dla ludzi. Kochani, W takiej wspaniałej pogoda możemy głosić Jezusa. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Błogosławię was i ogłaszamy Bożego dzieło w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Zobacz, jak biały jest tutaj. Początku śniegu <coughs> nawet jeszcze nie ma, ale będzie. Będzie białe więcej, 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 więcej. Może być jeszcze nie mamy wielki żniwo. Głosiliśmy Ewangelia, modlimy się o uzdrowienia, może być o wolności, może być o przełom, a jeszcze nie widzieliśmy. To jest początku. To jest początku sezonu. Bóg będzie manifestować Jego dzieło w naszego życia. To nie boję się, kochana, jest czas. Błogosławię każdy z was i ogłaszamy Bożego dzieło. Ogłaszamy Bożego na naturalne mocy. Ogłaszamy Bożego błogosławieństwo. Bóg jest dobry i Bóg jest wspaniały. Błogosławię każdy z was, błogosławię bardziej każdy z was, aby Bożego ogień płynął w waszego serca. Aby Bożego ogień manifestował jak nigdy wcześniej. I wszędzie, które jesteście, rozumiesz, to jest nasz sezon, to jest nasze czasy, to jest nasze momenty. Więcej nie będziemy spać. Jest czasem musimy obudzić się i głosić Jezusa Chrystusa. Zmartwychwstanie Jezusa jest, który umarła dla nas. I to ja zachęcam każda osoba. Nie zależy, gdzie jesteście, będzie dobre momenty. Idziemy tam, modlimy się, modlimy się o chore, widzimy Bożego dzieło i Bożego nadnaturalne mocy w naszego życia. Jesteśmy podekscytowani, bo ja chcę zobaczyć rzeczy, które Bóg będzie robić. Nie tylko w Polsce, w Ameryce, w Afryce, wszędzie na cały świat, w Indii, w Azji. Ja jestem gotowy zobaczyć Bożego dzieło i Bożego nadnaturalne manifestacja w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię siostry i bracia w Chrystusie i ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa, że mamy dobry czas, mamy wspaniałe momenty. Ten czas jest teraz, który będziemy zobaczyć Bożego dzieło i Bożego dzieło, Bożego manifestacja w naszego życia. Otwiera twojego serca, aby ty był jeden z ludzi, które Bóg chce używać. Aby ty był jeden z ludzi, którzy są gotowi doświadczyć Bożego dzieło w imieniu Jezusa Chrystusa. Pan Jezus, dziękuję za twojego łaska, dziękuję za twojego ogień, dziękuję za twoje dzieło, dziękuję, że jesteście pośród nas. Dziękuję za każdą osoba, która ogląda ta modlitwa ten poranek. Ogłaszamy w imieniu Jezusa Chrystusa dzisiaj czwartek, że jest to kolejny dzień, który mamy Bożego nadnaturalne dzieło, Bożego nadnaturalny ogień, Bożego nadnaturalne miłości, Bożego nadnaturalne doświadczenia w naszego życia. Ja błogosławię was, błogosławię wasze rodziny, błogosławię wasze dzieci, błogosławię każda osoba blisko was i każda osoba waszego rodziny. Ogłaszamy Bożego ochronę, ogłaszamy Bożego nadnaturalne dzieło. Ogłaszam w imieniu Jezusa Chrystusa, że jest czas, który będziemy zobaczyć Bożego Dzieło i Bożego na naturalne w naszego życia i nasze życie nie będzie tak samo. Bóg jest dobry. Bóg jest wielki. Bóg jest wspaniały. Błogosławię was, kochany. Błogosławię was, kochany. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Miałem jeden spotkanie ten poranek, które było bardzo wyjątkowe spotkanie. I poszła <laughs> pierwszy raz w życiu robić testy covidowe. A kiedy pojechałem tam, ta dziewczyna wyrzuci coś w mojego nosa i on zaczyna krrrr, kręcić tam. Mówi, pani, proszę wystarczy. A on mówi, pan boję się? A on mówi, nie, ja boję się, że będziecie zniszczyć mojego, mojego nocy, ale ja nie boję się twojego e, rzeczy, które robisz. A pa, pani, jak pewność masz, że rzeczy, które ty robisz, są dobre? A ona patrzyła na mnie. Mówi, jaki pewność masz w życiu, że te rzeczy, które robi tutaj, są prawde, jest dobre i to jest prawdziwe. Ona była w szoku. A kiedy ona była w szoku, powiedziała, o, dobre czasy. Powiedziała, czy pani wierzy w Boga? On mówi, nie. A co ty pani robisz z Boże ludzi, jeżeli nie wierzy w Niego? A pani zaczyna zobaczyć do mnie, mówi, słuchaj, Jezus bardzo cię kocha. On chce dotyka ciebie i On chce działać przez ciebie. Wyobraź ile ludzi te dotyka tutaj poranek. Ile ludzi dotyka tutaj codziennie. Ja chcę mówić do ciebie, robić dobre prace. Prace, które ty robisz tutaj, jest dobre i wspaniałe, ale ja chcę zachęcać ciebie, dać twojego życia do Pana Jezusa Chrystusa. On cię kocha. Wie co? Było chwila czas, chwila momenty, ale ta pani było taki bardzo, taki, jak, jak to jest? Ale powiedział mnie, Jezus, ja, Jezus bardzo cię kocha. Jezus umarła dla ciebie. Jezus czeka na ciebie. Pani, twoja babcia była wierząca, czy tak? I nadal ona jest. Twoja babcia modli się o ciebie, tak? Tak. A ty przyjmuje modlitwa? Ona mówi tak. Czy to modlitwa działa? On mówi do końca, ja nie wiem, czy działa, czy nie działa. Powiedziała, ta modlitwa działa. Bóg chce, aby ty wiedziała, że On cię kocha i czeka na ciebie. A czekał na ciebie dzisiaj, żeby spotykał osoba, która pierwszy raz robi testy covidowe i tego powodu robi tego testy, aby co było? Aby spotyka się z osoba, która będzie mówić do ciebie, że Jezus bardzo cię kocha. Ja nie przyjechałem tutaj robić tylko tego testy, ja przyjechałem tutaj dla ciebie. Pani, dzisiaj jest dobry dzień. Będziecie mieć dobry dzień, ale pamiętaj, Jezus bardzo cię kocha. Jezus umarł dla ciebie. Jezus chce, czeka na ciebie i On chce spotyka ciebie. A ta pani patrzyła, a powiedział, weź, pani, mamy ulotka tutaj. Bierze to ulotka tutaj, to jest moja ulotka. Zobacz gangstera Jezusa Chrystusa, które są na te zdjęcia. Te ludzie lubią Jezusa, kochają Jezusa. Jeżeli chcesz, dzwoni do nas, pisać do nas i my będziemy pomagać ciebie, żeby poznać tego żywego Jezusa Chrystusa. A ta pani była bardzo otwarte, w szoku.
Bóg jest dobry. Jeden rzecz mogę mówić, Bóg jest dobry. Bóg się dotyka każdy z nas wszędzie, który jesteśmy. I On chce, aby my tylko robili to, ufać Go. Bóg jest dobry. Amen. O, co się stało tutaj? Mrożone? Bóg jest dobry. Błogosławię was, kochani, i ogłaszamy Bożego dzieło, Bożego manifestacja i Bożego miłości. Bóg jest dobry. Dzisiaj kończymy szybko. Jest dobry na zewnątrz, świeże powietrze. Jezus jest Panem. Błogosławię was i do zobaczenia. Do zobaczenia. Bóg jest dobry. Amen, amen. Miłego dnia, kochana. Dobry czwartek. Jutro piątek widzimy się i będzie dobry, wspaniały czas. Błogosławię każdy z was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen, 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 amen.